Pamiętasz, jak kiedyś podróże miały inny smak? Poranna kawa z termosu na przystanku P K S u, rozklekotany pociąg, w którym pachniało kanapkami z jajkiem i papierowym biletem schowanym głęboko w kieszeni? Wtedy człowiek miał w sobie więcej siły, mniej się martwił, byleby ruszyć w drogę, byleby zobaczyć coś nowego. Dzisiaj jednak, gdy przekroczysz siedemdziesiątkę, podróż potrafi mieć zupełnie inne znaczenie. Coraz częściej zamiast radości przynosi zmęczenie, a po powrocie nie wspomnienia, lecz ból nóg, obrzęki, bezsenne noce i pytanie, czy naprawdę było warto? Nie chodzi o to, by całkowicie przestać podróżować, ale by zrozumieć, że po pewnym wieku długie trasy, te wielogodzinne przejazdy autokarem, loty samolotem czy dalekie wyprawy samochodem mogą być dla organizmu poważnym wyzwaniem. Ciało, które kiedyś regenerowało się błyskawicznie, dziś potrzebuje więcej troski, a każda godzina spędzona w pozycji siedzącej to obciążenie dla serca, żył, kręgosłupa i stawów. Jednym z największych zagrożeń są tak zwane ciche zakrzepy. Wielu seniorów nie zdaje sobie sprawy, że siedzenie bez ruchu przez kilka godzin w samolocie, autobusie czy nawet w samochodzie pasażerskim spowalnia krążenie krwi w nogach. To prowadzi do powstawania skrzepów, które mogą się przemieścić do płuc lub serca. Nazywa się to potocznie chorobą klas ekonomicznych, bo pojawiła się u ludzi często latających samolotami, ale dotyka coraz częściej właśnie starszych osób, które wybierają długie trasy autokarowe czy pielgrzymki bez wystarczających przerw. Drugim powodem, dla którego warto przemyśleć podróże, jest zmęczenie organizmu, które nie jest już tak szybko odwracalne jak dawniej. Pamiętasz czasy, gdy wracało się z wakacji z torbami pełnymi pamiątek, a następnego dnia można było pójść do pracy? Teraz każde przeciążenie, brak snu, zmiana klimatu, zbyt długie siedzenie może wywołać efekt domina, osłabienie odporności, skoki ciśnienia, zawroty głowy, a czasem nawet problemy z równowagą i pamięcią. Wiek nie wyklucza przygód, ale wymaga rozsądku. Długie podróże to także stres, który nie zawsze jest widoczny na twarzy. Zmiana otoczenia, hałas, tłok, pośpiech na dworcach – wszystko to działa na układ nerwowy dużo silniej niż kiedyś. Młodszy człowiek zareaguje lekkim zmęczeniem, starszy – spadkiem nastroju, dezorientacją, a w dłuższej perspektywie nawet bezsennością.
Nasz organizm po siedemdziesiątce staje się bardziej wrażliwy na wszystko, co go rozstraja. Na brak rutyny, inne jedzenie, klimat, nieregularne posiłki. Jest jeszcze coś, nasze serce. Po latach pracy, troski i emocji często jest bardziej zmęczone, niż chcielibyśmy przyznać. Dla wielu osób nawet kilkugodzinna jazda w upale bez odpowiedniego nawodnienia to obciążenie, które może skończyć się hospitalizacją. Lekarze często opowiadają o seniorach, którzy wrócili z wycieczki z cudownymi wspomnieniami, ale i z problemami, które zaczęły się właśnie w drodze. Nie chodzi o to, by przestać podróżować, przeciwnie. Chodzi o to, by mądrze planować, by ciało mogło powiedzieć po powrocie: jestem zmęczony, ale szczęśliwy, a nie jestem wykończony i nie wiem, czy bym to powtórzył. Bo podróż po siedemdziesiątce może nadal być piękna, w warunku, że jest dostosowana do tempa życia, które daje ci spokój, a nie ból. Kiedy człowiek młody jedzie w podróż, myśli o krajobrazach, atrakcjach, nowych smakach i o tym, ile zdjęć zrobi. Kiedy człowiek starszy wsiada do autobusu, pociągu czy samolotu, myśli już raczej o tym, jak bardzo bolą go nogi po dwóch godzinach siedzenia i jak znaleźć toaletę, gdy autobus zatrzyma się dopiero za trzy. To już zupełnie inna perspektywa, prawda? I tu właśnie kryje się drugi, może mniej oczywisty, ale bardzo realny powód, dla którego długie podróże po siedemdziesiątce nie są najlepszym pomysłem. Długie siedzenie to coś, czego nasze ciało po prostu nie lubi. Starsze mięśnie szybciej sztywnieją, a żyły tracą elastyczność. Gdy przez wiele godzin nie poruszamy się ani trochę, krew zaczyna gromadzić się w nogach. To dlatego po podróży nogi są ciężkie, spuchnięte i czasem aż pieką. Niektórzy mówią, że to nic takiego, taki już wiek. Ale to nieprawda. To sygnał ostrzegawczy, że krążenie jest przeciążone. Wystarczy do tego kilka podróży w roku, by zaczęły się prawdziwe problemy z krwiobiegiem czy sercem. Kolejnym aspektem, o którym często zapomina przy planowaniu wyjazdów, jest dostęp do lekarstwa i rytm dnia. Gdy jesteś w trasie, twój organizm traci przewidywalny rytm, do którego jest przyzwyczajony. Posiłki są o innych porach, często mniej zdrowe. Tabletki bierzesz w pośpiechu, czasem bez jedzenia lub w innych godzinach. Wydaje się, że to drobiazgi, ale po kilku dniach takich rozregulowań organizm zaczyna się buntować. Ciśnienie skacze, poziom cukru przestaje być stabilny, a sen staje się niespokojny.
Starszy człowiek ceni spokój, ciszę i własne tempo, a podróż, szczególnie długa, odbiera to wszystko. Często trzeba wstać bardzo wcześnie, ścigać się z godziną odjazdu, pilnować bagażu, a potem przesiadać się z jednego środka transportu na drugi. Nawet jeśli słyszysz od przewodnika, że to tylko krótkie przejście do hotelu, to w praktyce może oznaczać siedemset metrów po nierównych uliczkach w upale lub deszczu. I to już nie przygoda, to próba sił, która może skończyć się nadciśnieniem, odwodnieniem albo zwykłym przemęczeniem, z którego trudno dojść do siebie. Paradoksalnie nawet podróże marzeń potrafią stać się źródłem stresu. Wiesz, że to powinno cieszyć, ale w środku czujesz napięcie. Czy wszystko pójdzie dobrze? Czy bagaż nie zginie? Czy nogi wytrzymają tempo zwiedzania? Ciało odczuwa to napięcie na równi z chorobą. Kortyzol, hormon stresu, wzrasta, serce bije szybciej, głowa robi się ciężka. Po powrocie zamiast wspomnień zostaje rozdrażnienie i bezsenność. To dlatego wielu seniorów po dłuższych wyjazdach mówi: niby odpoczywałem, a wróciłem bardziej zmęczony. Nie chodzi o to, że podróże są złe. Chodzi o to, że po siedemdziesiątce nasze ciało potrzebuje innego rodzaju podróżowania. Spokojnego, krótszego, z przerwami i możliwością odpoczynku, a nie zmuszania się do wielogodzinnego wysiłku. To nie jest rezygnacja z życia, to mądrość, która przychodzi z doświadczeniem. Bo przecież nie trzeba jechać tysiąc kilometrów, by poczuć się, jakby się odkrywało świat. Czasem wystarczy krótki wyjazd do miejsca, które ma dla ciebie znaczenie, choćby wizyta w miasteczku dzieciństwa, w lesie, gdzie dawniej zbierałeś grzyby, albo nad jeziorem, gdzie kiedyś z wnukami łowiłeś ryby. Takie podróże leczą, nie męczą. A jeśli naprawdę marzysz o dalszych wyjazdach, wystarczy wprowadzić kilka prostych zasad, które pozwolą cieszyć się podróżą bez ryzyka. W ostatniej części opowiem, jak podróżować mądrze, by każda droga, nawet ta krótka, dawała ci radość i spokój, a nie wyczerpanie. Życie nie kończy się po siedemdziesiątce, a ciekawość świata nie znika tylko dlatego, że pojawia się kilka zmarszczek więcej. Wciąż można cieszyć się podróżą.
Tylko trzeba ją dopasować do siebie, a nie odwrotnie. To właśnie wtedy przestaje być wyzwaniem, a staje się przyjemnością. Problem w tym, że wielu seniorów próbuje podróżować tak, jak robili to trzydzieści czy czterdzieści lat temu. Tyle że dziś ciało wysyła inne sygnały, a prawdziwa mądrość polega na tym, by ich słuchać. Najważniejsze to zaplanować podróż w swoim rytmie. Nie warto ulegać presji, by zobaczyć jak najwięcej, bo po co? Lepiej zobaczyć mniej, ale naprawdę to zapamiętać, niż pędzić tam, gdzie inni nas popędzają. W dawnych czasach w polskich rodzinach podróżowanie miało inny sens. Jeździło się, by spotkać ludzi, poczuć atmosferę miejsca, wypić herbatę z gospodarzami, posiedzieć w cieniu lipy. Dziś turystyka bywa szybka i powierzchowna, a zmęczony człowiek wraca z niej z pełną kartą zdjęć, ale pustką w środku. W wieku siedemdziesięciu osiemdziesięciu lat wcale nie chodzi o to, by wszystko zobaczyć. Chodzi o to, by coś naprawdę przeżyć. Drugą zasadą jest słuchanie swojego ciała podczas podróży. Jeśli czujesz, że potrzebujesz przerwy, zrób ją. Jedź tak, by co godzinę lub dwie móc się poruszyć, napić wody, rozprostować nogi. Nie bój się zatrzymywać, świat nie ucieknie. I nie wierz w to, że wszyscy inni dają radę, bo twoje ciało jest wyjątkowe. Jedni znoszą podróże lepiej, inni gorzej i nie ma w tym nic złego. Szacunek dla własnych granic to największy luksus, jaki można sobie dać. Trzecia sprawa, o której zapominają nawet ci najbardziej rozsądni, to bezpieczeństwo serca i nóg. Długie siedzenie oznacza większe ryzyko zakrzepów. Dlatego warto zakładać luźne ubranie i wygodne buty. Warto zabrać ze sobą wodę, a nie tylko kawę czy herbatę, które odwadniają. Nawet drobny szczegół, jak unoszenie stóp na małym podnóżku w pociągu czy autobusie, może zdziałać dużo dobrego. Lekarze powtarzają: podróżuj, ale nie zapominaj o ruchu. Nie chodzi o sport, a o prosty gest troski o siebie. Czwarta zasada to emocje. Starszy człowiek często odczuwa więcej niepokoju związanego z nowymi miejscami, tłumem czy zmianą otoczenia. Dlatego warto wybierać kierunki bliskie sercu, takie, które nie męczą, tylko uspokajają. Polska ma tysiące pięknych zakątków, od cichego Mazowsza po pachnące sosną Mazury. Krótki wyjazd nad rzekę, do znajomego miasteczka, do sanatorium, w którym czujesz się dobrze, to podróże, które budują, a nie wyczerpują.
I najważniejsze, nigdy nie pozwól, by ktoś wmówił ci, że jeśli po siedemdziesiątce nie zwiedzasz świata, to coś tracisz. To nieprawda. Prawdziwa podróż zaczyna się wtedy, gdy czujesz spokój, nie pośpiech. Bo dla człowieka dojrzałego radość nie przychodzi z kilometrów, lecz z chwil. Z porannej kawy na werandzie, z uśmiechu wnuka, z rozmowy z kimś, kogo dawno nie widziałeś. Taki moment w sercu potrafi być piękniejszy niż tysiąc widoków z egzotycznych miast. Jeśli więc planujesz kolejną podróż, pomyśl o niej jak o spokojnej wędrówce, a nie wyścigu. Niech będzie krótka, bez pośpiechu, z czasem na odpoczynek i spotkanie z samym sobą. Bo najlepsze podróże po siedemdziesiątce są te, z których wracasz zdrowszy, spokojniejszy i bogatszy w spokój, nie tylko we wspomnienia. A jeśli ten film pomógł Ci zobaczyć podróżowanie z nowej perspektywy, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, jakie miejsce w Polsce daje Ci prawdziwy odpoczynek. Pamiętaj, podróżować można zawsze, ale najlepiej wtedy, gdy słuchasz swojego serca i żyjesz w zgodzie z rytmem, który daje Ci szczęście.